Nazywam się Adam Koprowski, jestem zakopiańczykiem. Do szkoły chodziłem do liceum ogólnokształcącego, a Bianka Rota chodziła do Plastusia. I tak jak wspominałem, poznaliśmy się dość tak typowo w Zakopanem, bo, bo w kościele u Salwatorianów na jakiejś mszy, to gdzieś tam zaczęliśmy z sobą rozmawiać. No i tak, no, można powiedzieć, że byliśmy taki, stworzyliśmy taki związek taki dla sympatii, był moją sympatią, no, taką osobą, którą, z którą się spotykaliśmy. To były taki w czasach, kiedy no, wszystko wyglądało troszkę inaczej, byliśmy młodzi, pełni jakiejś takiej energii i no, Bianka zwracała na siebie taką powszechną uwagę, więc jak dla każdy młody mężczyzna, no to, to zwróciłem też na nią uwagę i zainteresowałem się. Przez około, myślę, jakiegoś roku. A na pewno wpływ na to, że ta relacja się skończyła, było to, że ja wyjechałem z Zakopanego do Krakowa na, na, na studia, ale utrzymywaliśmy jakiś tam kontakt przez cały ten okres czasu. Tak. Znaczy, z jednej strony miała pewnego rodzaju taką charakterystyczny wygląd, bo to była dziewczyna bardzo wysoka, blondynka z, z długimi włosami. Ona się ubierała w taki sposób, tak jak wtedy powie, już powiedziałem, taki bardzo kolorowy. W tych czasach, kiedy wszystko było takie szare, to ona na pewno zwracała na siebie uwagę. I jeżeli chodzi właśnie o wygląd, to była osobą, która ściągała uwagę mężczyzn. A jeżeli chodzi o charakter, to według mnie była taką osobą troszkę skrytą, taką melancholijną, powiedziałem. Ja się nie dostałem na studia dzienne, zacząłem studiować zaocznie i studiując zaocznie pracowałem na Uniwersytecie Jagiellońskim. Zajmowałem się koordynacją wyjazdów student, studentów na różnego rodzaju takie staże zagraniczne. I właśnie będąc w Krakowie, szedłem sobie ulicą Szewską i naprzeciwka zobaczyłem Biankę, która jest taką charakterystyczną osobą, um, ubrana w takie getry jak gepard, wysokie buty. No i idzie od razu, jak mnie zobaczyła, mówi, a Adam, super, cześć, co ty tu robisz? Ja mówię, no jak to, co robię? No i, i jestem w Krakowie, jak wiesz. E, a co ty tu robisz? No ja złożyłam dokumenty na S P, będę się tam starała dostać. I e, tak mi się wydaje, że wtedy mówiła, że właśnie, e, że No, ma plany takie wyjazdowe właśnie. Mówiła mi, że się wybiera na Kubę. To na pewno właśnie było wtedy, kiedy usłyszałem, że ma jakiś taki wyjazd, jedzie na Kubę. Ale jak sobie to właśnie tak wszystko przedstawiam, to nie mówiła, w jaki sposób jedzie na tą Kubę. Powiedziała, że jedzie, że mama jej to sfinansowała i że wyjeżdża. I jeszcze też takie charakterystyczne mówię, ja zapytałem się, no dobra, kiedy wracasz? Mówię, a jakoś tak w marcu, to jak wrócę, to się skontaktujemy, to porozmawiamy. Yy, mówię, okej, fajnie, będziecie spotkać, zobaczymy, co, co, jak to tam na tej Kubie, yy, czy się podobało tobie, czy nie. Ona mi nie mówiła, że jest z kimś. Yy, Nie chwaliła się tym. To nie była taka sytuacja, że, że, a, że wiesz, że ja jestem tam, mam jakiegoś partnera, jestem partnerem, jestem... Nie. I myślę, że poniekąd ona trochę tak, może się mylę, ale przynajmniej dla mnie to tak było, że, że ona nie chwaliła się tak bardzo, że, że, że jest mężczyzną, który no, jest znacznie starszy od niej i trochę w takim modelu, w którym jesteśmy przyzwyczajeni, że ta różnica wieku nie jest taka duża, nie, nie bardzo jej pas, pasuje. Myślę, że tak, że tak było. I później właśnie jak, jak ta sprawa jej zaginięcia wypłynęła, to dopiero wyszły te fakty, których się dowiedziałem. Zresztą tak było, to było, też należy, do, chciałem to podkreślić, że ja często jeździłem z Krakowa do Zakopanego i wtedy, kiedy miała Bianka wrócić, też byłem w Zakopanem. No i ponieważ, tak jak mówię, no miałem ten telefon do niej, zadzwoniłem, odebrała jej mama i mówię, dzień dobry pani Krystyno, tutaj Adam, czy, czy jest Bianka? A ona mówi, Adam, czy ty możesz do mnie na, teraz przyjechać? Czy ty możesz do mnie przyjechać? Bardzo była zdenerwowana i ja podjechałem tam do, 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 do Tadziaków, przyszedłem i ona mnie wpuściła do mieszkania i zapamiętam do końca życia. Wchodzę do jej pokoju Bianki, na łóżku Bianki leży jej torba, jej mama obok i mówi do mnie tak: Adam, Bianka nie wróciła z Kuby, to są jej rzeczy. Ja stanąłem zamurowany, mówię, ale jak to nie wróciła z Kuby? O czym pani mówi? Jakie, jak to? Torba jest, a gdzie jest, gdzie jest Bianka? No już ona, zresztą pani Krystyna, no, <laughs> trudno się dziwić, że była w, po prostu rozdygotana, cała w szoku. Mówi, słuchaj, torba pilotka rzuciła mi pod nogi, ja przywiozłam, ja nie wiem, co jest, gdzie jest moja córka, co się stało, nie jestem w stanie teraz rozmawiać, nie wiem, co się, co się po prostu dzieje. Ja byłem w szoku i no, zrobiło to na mnie gigantyczne takie wrażenie, no bo Naprawdę scena była jak z jakiegoś dramatycznego filmu. I mm, mówię, no co, co, to, to nie wiem, trzeba tam pojechać, czy w jakiś sposób szukać, no to było. Jakie, jak, w jaki sposób mogę pomóc? No mówię, ja jeszcze nie wiem, była w szoku, po prostu nie, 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 nie wiedziała po prostu, co, co ma zrobić. Um, no i e, ja mówię, Pani Krystyno, ja się mogę popytać, no wiem, że od nas studenci jeżdżą do, na Kubę, do, właśnie na, na praktyki, no spróbuję porozmawiać z nimi, no może oni coś wiedzą więcej, bo, bo, bo się pojawiają, mają tam jakichś kolegów. Wtedy pamiętam, że ona po prostu była w takim szoku, że też nie przyjmowała wszystkiego tak do, do wiadomości. Ja wyjechałem z Zakopanego, byłem na uczelni i no długo to ta scena stanęła mi przed oczami wielokrotnie. Jak pracowałem, to, to przychodzili rzeczywiście studenci, którzy wyjeżdżali na, na praktyki. No i e, pamiętam, że rozmawiałem z dwoma osobami, z taką Magdą i jeszcze jedną dziewczyną, Magdalena, jak ma na nazwisko, to już nie pomnę, e, i jeszcze z jedną osobą. Mówiłem o całej sytuacji, że, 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 jest, że, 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 że zaginęła dziewczyna na Kubie, że ja znam jej mamę. No tam, czy, czy, no jak będziecie, czy, czy nie byłoby dobrze, żeby w jakiś sposób pomóc? Wiem, że ona tam jedzie. Wtedy nie było telefonów komórkowych, to nie mogłem dać takiego kontaktu, więc tyle tylko opisałem, że taka sytuacja ma miejsce i poprosiłem ich o, o jakąś tam, jakąś pomoc. I później z relacji, bo te osoby wróciły do Polski, one po pół roku, czy tam, one międzyroczne te stypendia były, ale po pół roku wracały. Przyszła do mnie ta Magda i powiedziała mi, ja mówię, Panie Adamie, e, myśmy pomagali szukać Bianki, była pani Krystyna, staraliśmy się zaopiekować, jak mogliśmy i, i, i e, no, ale sytuacja dla nas jest beznadziejna. E, wie pan, jak wygląda Kuba, to jest kraj policyjny, totalna inwigilacja. No tyle, ile mogliśmy zrobić, zrobiliśmy, ale to jest też dziwne, że zaginęła bez śladu w kraju, w którym no jednak każdy cudzoziemiec jest w pewien sposób obserwowany. No i e, no tak, no i to, to była taka właściwie jedna z ostatnich informacji. Kilkakrotnie z panią Krystyną się jeszcze spotykałem, dzwoniłem, jaki jest, jaka jest sytuacja, ale jak to było umiejscowione w czasie, czy to było już po, czy dokładnie, znaczy na pewno się z nią rozmawiałem, jak ona wróciła z Kuby, jak, że, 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 tego, że ta sytuacja nie została rozwiązana. Zresztą to były cięż, to była ciężka komunikacja, dlatego że no to jest wzruszające, jak się z nią Komunikujemy, tak? Bo, bo no ona to przeżywa. Ja miałem pierwszą taką myśl, bo ona nie do końca mówiła mi, znaczy mówiła, że ona tam pojechała z jakimś mężczyzną, starszym facetem. Ja nie do końca jeszcze wtedy, od razu na samym początku, kojarzyłem fakty, że to był jakiś związek między Bianką a tym, tym, tym starszym gościem. Do, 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 na początku nawet przypuszczałem, że to było tak, że po prostu jakiś e, wysoko postawiony aparatczyk gdzieś przyuważył sobie Biankę i po prostu ona została porwana. I nawet takie była jedna ze scenariuszy, że ona jest po prostu jako taka dziewczyna do towarzystwa, takiego jakiegoś kacyka, gdzieś przetrzymywana. I z tego powodu nikt nie chce na ten temat nic powiedzieć. Że, że, że gdzieś po prostu ją zamknęli w takim ośrodku, do których no, nie ma nikt dostępu. Co się tam dzieje, nikt nie wie. I ja bym powiedział, że taki był, tak, jeden z takich scenariuszy myśmy rozważali, że ona, zresztą jak rozmawialiśmy właśnie z osobami, które tam były, że ona gdzieś może jest przetrzymywana, że została porwana i ze względu na jej no, na, na, na osobę, na to, jak, jak, jaką był dziewczyną, że zwraca na siebie uwagę, że tak, tym bardziej na Kubie, tak, wysoka blondynka, no to to jest to z tego powodu takim, nazwijmy to w cudzysłowie, przepraszam za określenie, atrakcyjnym towarem, który, który gdzie, który, dla, dla pewnej grupy właśnie osób. Nie mogliśmy uwierzyć, że stało się to bez um, wiedzy tych, y, tych y, służb, bo no, no, no zdawali się, zresztą ci studenci też relacjonowali, że tam jest wszystko pod kontrolą, wszystko jest inwigilacja, tam to jest trochę tak jakby powiedzieć jak Korea Północna, gdzie po prostu nie ma możliwości ruchu osoba spoza pewnego kręgu, bo po pierwsze się wyróżnia, po drugie nie zna języka jeszcze, tak? No i, i, i to także dla nas było nie do pomyślenia, że, że cała ta sytuacja yy, no, zdarzyła się tak przypadkowo. Dla nas, dla osób, które się z tym rozma- z którymi rozmawiałem, że, że to musiało być ukartowane, że to musiało być pewnego rodzaju, ktoś sobie upatrzył ją od początku i, yy, i że to w ten sposób wyglądało. I później, jak zapoznałem się jakimiś tam materiałami jeszcze na ten temat, gdzie, się, gdzie no, w tym reportażu pierwszej części i, i, i różne dywagacje osób, które no nie miały do czynienia bezpośrednio z tą sytuacją w jakiś sposób, no to też zacząłem rozważać, czy, czy rzeczywiście, czy no jeżeli tam zaangażowany był ten człowiek, który dla mnie Jest to bardzo trudne też do, do zaakceptowania, że no, milicja wtedy, czy policja nie przeprowadzała jakiegoś zaawansowanego śledztwa i że nie ten człowiek, ten adwokat nie został w jakiś sposób przesłuchany. Ja mam podejrzenia, że może to było tak, że on po prostu był tajnym współpracownikiem służb, że nikomu tam nie zależało na tym, żeby czy te, wtedy tym, tym e, no, służbom, czy, poli, czy milicji, no po prostu miał układy, tak? Nie, nikt go nie chciał no, ścigać za to, a powinien być pierwszą osobą, na, którego, na którą powinni no, no, mocno przycisnąć. To, to, to dla mnie było nieprawdopodobne, że, że facet, który, który był no, takim motorem tego, że, że Bianka pojechała, nie został no, odpowiednio przyciśnięty przez specjalistów ze służb kryminalnych. To, to, to uważam, że to jest jednym z takich e, e, hmm, no, poszlak, które świadczy o tym, że coś tam jeszcze pod spodem musiało być, co nikomu nie zależało, żeby ta sprawa wypłynęła, czy też żeby była wyjaśniona. Jeżeli ją przytrzymują, jeżeli ją, jeżeli ktoś ją gdzieś tam jeszcze jest, to nigdy nie dopuszczą do tego, żeby się skontaktowała. To na pewno. No, sytua- sprawa jest bardzo dziwna. No, dziewczyna jak, jak ginie w obszarze hotelu? Przecież hotel jest jednak, był chroniony. To w którym momencie, jak, jak, jak doszło do tego morderstwa? No nawet sobie, nie wiem, no ona szła na plażę i co? Szła na plażę ścieżką i nagle ktoś ją gdzieś ściągnął w krzaki i tam ją udusił i zakopał? Teraz my, bardzo chciałbym, żeby się znalazła. Byłoby super. No oczywiście każdy z nas już był, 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 był scena jak z filmu z Hollywood, tak? Fantastyczna. Chciałbym, żeby to nastąpiło. I po, tak mówię, położyć nawet kwiatki na tym grobie, nawet symbolicznym, no to jest coś takiego ten. A tutaj no, no, no nie wiadomo. I ja nie wiem, ja nie jestem przekonany, jak dzisiaj byś mnie zapytał, czy Bianka żyje, czy nie. Znaczy, może siedemdziesiąt procent, że nie żyje, ale trzydzieści procent, skoro nie ma i w takim miejscu zaginęła, bez takich y, twardych faktów i, i w takich niejasnych okolicznościach i, i że nie znaleziono ciała. No co, zrzucona została do morza i, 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 bo, i, i zniknęło ciało? No może tak było, no, ale nikt tego nie, nie napisał, a ci, którzy ponoć, pani Krystyna twierdzi, którzy wskazywali miejsce, gdzie to ciało się znajduje, że tam nie było. No więc gdzie jest, gdzie jest ta prawda?